Witajcie w 365 wiadomościach na każdy dzień. Przed nami odcinek 61. Połączenie z osobistą supermocą.
Dzień dobry.
Dziś skupimy się, no właśnie, na tej specyficznej energii obecnego czasu. Wydaje się, że ona wyjątkowo sprzyja odkrywaniu tej wewnętrznej siły.
Tak, to prawda.
Dla wielu osób to może być, wiesz, szansa na przełom, szczególnie jeśli ostatnio czuły, no, takie pewne utknięcie.
Mhm.
Celem naszej rozmowy jest dzisiaj wsparcie w odkryciu, albo może wzmocnieniu, tej osobistej, unikalnej supermocy.
Właśnie.
A jeśli ktoś szuka takich codziennych inspiracji na tej drodze, to od razu powiem, że warto zajrzeć do książki 365 wiadomości na każdy dzień – Znaki z Wszechświata. Link jak zawsze jest w opisie.
Tak, a my dzisiaj zgłębimy temat docierania do tego unikalnego daru, tego czegoś, co każdy z nas wnosi na świat.
Zamiast skupiać się na innych.
No właśnie, zamiast żyć dla innych, spełniać ich oczekiwania, czy po prostu poddawać się okolicznościom. Ta obecna energia, ona naprawdę wspiera połączenie się z tą bardziej autentyczną wersją siebie.
Czyli to może być taki dobry moment na zdjęcie siebie pewnych ograniczeń, tych wewnętrznych.
Dokładnie tak, na takie, wiesz, zrzucenie balastu.
Podstawowa idea wydaje się prosta, ale jednocześnie, no, bardzo głęboka. Każda osoba posiada unikalny dar.
Mhm.
I odkrycie go i wykorzystanie to jest klucz do spełnienia. Ale nie chodzi o sławę, prawda? Nie o poklask.
Absolutnie nie. Chodzi o autentyczność, o bycie sobą w działaniu.
Czyli ten dar już w nas jest, tak? A świat zewnętrzny to tylko, powiedzmy, arena do jego wyrażenia. Czy dobrze to łapię?
Dokładnie tak to widzę. Co więcej, warto zauważyć, że droga do pełnego uświadomienia sobie tego daru, ona często prowadzi przez wyzwania.
Aha. Czyli trudności nie są przeszkodami.
No właśnie, nie. W tym ujęciu trudności nie są postrzegane jako coś złego, jako przeszkody, raczej jako mechanizm.
Mechanizm.
Tak, mechanizm, który odsłania naszą wewnętrzną wielkość. Wiesz, to trochę jak w tych archetypowych historiach bohaterów.
Mhm.
Zmagania, kryzysy, one stają się katalizatorem, prowadzą do odkrycia ukrytej siły, potencjału. Można powiedzieć, że te wyzwania nas rzeźbią, wydobywają z nas to, co najlepsze.
Rzeźbią naszą wielkość. Podoba mi się to określenie. Wspomniałaś o wewnętrznej sile. Pojawia się tu też taka koncepcja równowagi dwóch jakości, podobno znanych od starożytności.
Tak, dwie kluczowe jakości.
Pierwsza to jedność, ta potrzeba harmonii bycia w połączeniu z innymi.
To ważne dla pokoju, współpracy.
Niezbędne wręcz. Miczny taniec. I jak to w tańcu bywa, łatwo stracić równowagę. Wyzwaniem stają się skrajności.
Skrajności?
Tak, z jednej strony zbyt dużo dążenia do jedności, takie nadmierne skupienie na harmonii może tłumić indywidualność.
Czyli taki konformizm. Lęk przed wychyleniem się.
Dokładnie. Lęk przed wyrażeniem własnego zdania, żeby tylko nie zakłócić spokoju grupy, żeby nikogo nie urazić. A z drugiej strony?
Z drugiej strony?
Przesadne skupienie na własnej wyjątkowości, bez uwzględniania innych. To może prowadzić do izolacji, poczucia wyobcowania. Czasem nawet do arogancji, wiesz? Ja wiem lepiej.
Mhm, rozumiem. Czyli ani jedno, ani drugie w nadmiarze nie jest dobre.
No właśnie. Kluczem jest znalezienie takiego płynnego balansu, takiej umiejętności bycia w harmonii ze światem, z ludźmi, a jednocześnie posiadania odwagi do wyrażania swojej prawdy, swojej unikalności.
A jak to robić w praktyce? Na co dzień.
To może oznaczać takie świadome kierowanie uwagi, raz na pracę wewnętrzną, na swój rozwój, a raz na działanie na rzecz wspólnoty, na dzielenie się tym swoim darem. Wiesz, takie przełączanie się.
Świadome przełączanie. To brzmi jak ciągłe ćwiczenie, ciągłe balansowanie.
Bo tym właśnie jest. To nie jest stan osiągnięty raz na zawsze. Raczej ciągła praktyka uważności.
A co z tym, tym słynnym wewnętrznym oporem, tymi myślami, które się pojawiają, po co to wszystko, to i tak się nie uda.
Ach, opór. Tak.
Te wątpliwości, lęki, one często przychodzą właśnie wtedy, gdy próbujemy wyrazić tę swoją wyjątkowość, prawda?
Oj tak. I to jest fascynujący aspekt, bo wiesz, starożytne tradycje mądrościowe często podkreślają coś ciekawego.
Co takiego?
Że pojawienie się silnego oporu może być sygnałem, że zbliżamy się do czegoś ważnego, do przełomu, do odkrycia dużego potencjału.
Naprawdę? Czyli im większy opór, tym...
Tym większa może być stawka, tym większa moc chce się przez nas zamanifestować. Ten wewnętrzny głos, który mówi nie dasz rady, to głupie, on po prostu próbuje utrzymać status quo, bo zmiana jest dla niego straszna.
Czyli to nie jest powód do rezygnacji.
Wręcz przeciwnie. To raczej wskazówka. Uwaga, tu kryje się coś ważnego, coś potężnego. Kluczem jest nauczyć się rozpoznawać te myśli i uczucia jako mechanizm oporu.
Jako mechanizm, a nie jako obiektywną prawdę o sobie.
Dokładnie. Nie pozwolić, żeby te myśli nas zatrzymały. Uznać je, zobaczyć, ale niekoniecznie im wierzyć.
Skoro ten opór jest takim wskaźnikiem, to co najczęściej go napędza? Jakie są te główne hamulce, które nas powstrzymują przed działaniem w zgodzie ze sobą? Mówi się często o dwóch.
Tak, są dwa główne.
Pierwszy to...
Potrzeba aprobaty.
O, tak. To jest potężna blokada.
Uzależnienie od opinii innych. Czy mnie polubią, czy zaakceptują, co powiedzą.
I to odcina od siebie, prawda?
Całkowicie. Odcina od wewnętrznego głosu, od autentyczności. Zaczynamy grać rolę, zamiast być sobą. A drugi hamulec?
Drugi to obwinianie.
Tak. Obwinianie okoliczności, przeszłości, innych ludzi. To działa jak taki mentalny, wiesz, wyciek energii.
Wyciek energii.
No tak. Skupiając się na tym, co na zewnątrz i co rzekomo nas ogranicza, oddajemy swoją moc sprawczą. Mówimy, nie mogę, bo on, nie mogę, bo kiedyś, nie mogę, bo system.
I tracimy siłę do działania tu i teraz. Dokładnie. I co ważne, często wpadamy w pułapkę porównywania się. Patrzymy na innych i myślimy, o, ten to ma łatwo, jej się udało, bo...
A nie widzimy ich zmagań.
Zazwyczaj nie. Porównujemy swoje, dobrze nam znane, wewnętrzne trudności z czyimś zewnętrznym, często wyidealizowanym obrazem. To iluzja. I ona też jest często napędzana przez opór.
Czyli każdy ma swoje pod górkę.
Każdy mierzy się z wyzwaniami. I można powiedzieć, że te wyzwania są dla nas idealnie dopasowane, skrojone na miarę naszej ścieżki rozwoju, naszego potencjału do odkrycia.
Rozumiem. Czyli porównywanie się i szukanie winy na zewnątrz to są takie, no, pułapki umysłu.
Zdecydowanie. Pułapki, które odbierają nam moc.
Skoro już mowa o radzeniu sobie z tymi wyzwaniami, o tej całej podróży do siebie, to przypomnę, że codzienne wsparcie można znaleźć we wspomnianej książce 365 wiadomości na każdy dzień. Znaki ze Wszechświata. Link oczywiście w opisie odcinka.
Warto tam zaglądać po takie codzienne przypomnienia i drogowskazy. Podsumowując naszą rozmowę, chyba najważniejsze jest to uznanie własnej wartości i unikalności. To jest fundament.
Każdy jest ważny.
Tak, każda osoba jest potrzebnym elementem większej układanki. Wnosi coś, czego nikt inny nie wniesie w ten sam sposób.
Nawet jeśli czasem w to wątpimy.
Nawet wtedy, a może zwłaszcza wtedy, gdy pojawiają się wątpliwości, opór, trudności, warto pamiętać, że to może być właśnie drogowskaz, wskazówka, która pod spodem kryje się wielki, niewykorzystany potencjał.
To bardzo podnoszące na duchu.
I może taka prowokująca myśl na koniec.
Słucham.
Jak dzisiaj, nawet w najmniejszym stopniu, można świadomie zbalansować tą potrzebę bycia w jedności z innymi, z odwagą do wyrażenia swojej autentycznej wyjątkowości. Co małego można zrobić?
Dobre pytanie.
Daje do myślenia. Mamy nadzieję, że ta nasza rozmowa dostarczyła trochę inspiracji. Inspiracji do głębszego połączenia się z tą osobistą supermocą.
Oby tak było.
Warto pamiętać, że ten unikalny dar jest w każdym z nas. On tam jest i czeka. Czeka na odkrycie i na wyrażenie go światu.
Dokładnie.
Dziękujemy bardzo za wspólnie spędzony czas.
Dziękujemy.
A po więcej takich codziennych wskazówek, znaków na tej drodze do siebie, jeszcze raz gorąco zachęcamy do sięgnięcia po książkę 365 wiadomości na każdy dzień – Znaki z Wszechświata. Link jest dostępny w opisie. Do usłyszenia!
Do usłyszenia.